Gdyby mi ktoś kiedyś powiedział, że będę występował w telewizji, to uwierzyłbym. No bo dlaczego nie? Dzień dobry. Dzień dobry. Sam muszę sobie odpowiadać, bo nie ma widowni w studio, a operator już mnie widział. Dobra, pierwszą część odbębniłem, jak z byka strzelił. Reklamy.
Czy zawsze marzyłeś o tym, aby spędzić święta w Chinach? Jeżeli nie, to zapraszamy. Nowo otwarty kurort pod Radomiem, Phnom Penh. Pośród atrakcji kuciak w ciecie i ryba.
Moim dzisiejszym gościem jest Gandalf zwany Śniadym. No właśnie, dlaczego?
No bo się opaliłem na solarium.
Nie, nie, nie. Dlaczego jest pan moim gościem?
No bo ja grałem w serii tych bardzo znanych filmów wysokobudżetowych amerykańskich. Nie wie pan?
Eee, nie.
Aha. To może ja pokażę fragment filmu, który przygotowałem, żeby się trochę przybliżyć.
No trudno, dawaj pan.
Nie przejdziecie! No, co jest kurwa? Dobra, będę czarował.
<laughs> Najlepsze to było, jak żeś się pan zmienił w dupę i się spierdział potem. <laughs> Dobra. A powiedz pan, czy na planie zdarzyły się jakieś śmieszne historie?
No, było parę takich wesołych momentów, ale najzabawniejszy był <laughs> taki, jak byłem przebrany w stroju dupy i, i się spierdziałem. No, ale to już pan widział. No, to było takie śmieszne, że myśmy na montażu postanowili tego nie wycinać. Starostwo Powiatowe Skarżysko-Kamienna, oddział w Starachowicach, zaprasza na niepowtarzalną okazję spędzenia karnawału brazylijskiego w Łomży. Wykup bilet już dziś, bo jak nie wykupisz dziś, to możesz to zrobić jeszcze jutro albo później. Dziękujemy. A po drodze zapraszamy do Serocka. Przepraszam, dlaczego pan zdjął spodnie?
A teraz mini quiz maksimum. Przypomnę regulamin. Dokończ zdanie własnymi słowami. Gdybym się urodził ze zrośniętymi pośladkami, to... Dlaczego pan nie dokończasz?
Skąd pan o tym wiedział? To moja najpilniej strzeżona tajemnica. Co, na pudełku pisali?
Ta, na pudełku. w w w kropka pudełek kropka p l. Dobra, kolejne zdanie. Gdybym się urodził z genitaliami przyrośniętymi do podniebienia, to...
Poddaję się.
Dobra, zatem kończymy quiz wynikiem dwa zero dla mnie. A teraz nowość. Mini quiz maksimum dla telewidzów. Gdybym się urodził ze zrośniętymi pośladkami jak Gandalf, to A. Strzeliłbym sobie w łeb. B. Strzeliłbym sobie gola. C. Strzeliłbym sobie lufę. D. Strzeliłbym sobie fotkę. Odpowiedzi proszę zachować dla siebie. A teraz zapraszam na kolejny fragment filmu z panem Gandalfem. Ja w tym czasie zrobię salto.
Kurwa, jak ja teraz będę w dupy zamieniał? Czekaj. Dziwne.
Stół! Ratujcie stół!
Szkoda, że nie zrobił tego na antenie. Telekamera murowany.